Bardzo gorąco zapraszamy na Tydzień Jezusa w Warszawie.
W ramach Tygodnia Jezusa również odbędzie się Slot Warszawa.
dwudziestego pierwszego do dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące piętnastego, nasza stolica.
Na Slot Warszawa będą odbywały się koncerty rockowe, jak i hip-hopowe. Będzie też bardzo dużo różnych warsztatów i nie może Ciebie tam zabraknąć.
Festiwal Muzyki Chrześcijańskiej Glory, Slot Warszawa, wydarzenia na terenie całej Warszawy oraz wiele akcji indywidualnych.
Na Slot Warszawa odbędą się koncerty rockowe.
Tak, Jezus wystarczy
W ramach festiwalu wystąpi Mietek Szczęśniak z grupą Deus Meus, wystąpi Gospel Sienna Choir, Exodus piętnaście, Royal Rap.
Na scenie slotowej będzie Kola, będzie Poison, będzie Archie, e, więc będzie naprawdę przednia impreza.
W ramach Festiwalu Muzyki Chrześcijańskiej Glory wystąpi także Elvis Presley, Leland Johnson.
Nie zabraknie również atrakcji dla dzieci. Będziemy mieli dmuchańce, zjeżdżalnie dla dzieci. Mam...
A szczególne jest to, że będzie to czas jedności, kiedy to różne kościoły i organizacje, różni wierzący razem wyjdą, aby coś uczynić dla Jezusa w tym mieście.
To niesamowity przywilej, że możemy mówić o Jezusie Chrystusie naszym rodakom. Wierzymy, że Bóg otworzył szeroko drzwi, abyśmy w tym czasie dzielili się Ewangelią. Ta okazja musi być wykorzystana.
A najbardziej niezwykłe jest to, że wiele różnych wierzących, wiele różnych kościołów chce zrobić coś razem i ta spójność, ta jedność jest nowego rodzaju smakiem na terenie stolicy.
Młodzi, starzy, inni. Viva France! Francuzi mamy, mamy Niemców, są z Kanady, są ze Stanów Zjednoczonych, z Korei, rozmawiałem z ludźmi. To jest, to jest prawdziwa, fantastyczna manifestacja radości.
Będą różnego rodzaju namioty różnych posług w trakcie miasteczka na Polach Mokotowskich, będą stoiska, będą warsztaty gospelowe.
Będzie również prezentacja różnych filmów, e, będą warsztaty z szydełkowania, warsztaty z, z fryzjerstwa. E, wobec tego nie może Ciebie zabraknąć.
Będzie także również wiele indywidualnych form zaangażowania. Między innymi gorąco zapraszamy do wzięcia udziału w wydarzeniach, które są wypisane na stronie internetowej tydzień jezusa kropka p l. Dzień ewangelizacyjnej koszulki, dzień ewangelizacyjnego traktatu, dzień ewangelizacyjnego es em es a.
Robimy to po raz pierwszy w Warszawie i to jest naprawdę niesamowity przywilej, że e, taka wielka impreza, która jest poświęcona czci Bogu, me, będzie miała wpływ na wszystkich ludzi wokół.
trzynastego czerwca odbędzie się szkolenie z Michałem Siczkiem na temat, jak prowadzić ewangelizację uliczną indywidualnie na ulicy.
I słowo naszego świadectwa. To mi się bardzo podoba. O tym czasami wielu chrześcijan zapomina.
Bo Biblia mówi, że zwyciężamy przez krew baranka, ale przez słowo naszego świadectwa. Im więcej mówisz świadectwo, tym bardziej się wzmacniasz.
A dwudziestego siódmego czerwca odbędzie się Marsz dla Jezusa od godziny dwunastej do szesnastej. Plac Bankowy, godzina dwunasta. Nie możecie zabraknąć.